Niestety, jeśli jedziemy zetkę bez dwóch zawodników, a zawodnicy, którzy są w składzie, gdzieś tam dwóch wypadnie, a nawet trzech z formą, no to trochę na początku gdzieś tam można pokombinować, ale później najnormalniej nie ma kim kończyć tych, tych, tego meczu. Ale ogólnie drużyna grudziądzka była dla nas dzisiaj za mocna w tym układzie personalnym. Wygrali zasłużenie, także tutaj nie ma za bardzo wszystko. Wynik jest jakby tutaj odzwierciedlenie tego, co się działo na torze.
Czyli rozumiem, że nawet gdybyście coś pozmieniali, inaczej zakombinowali ze zmianami, w innym momencie puścili Ratajczaka, w innym Hampela, <laughs> Jensena, to i tak by dla, z pana z perspektywy nie miałoby to znaczenia.
Żadnego.
Co się dzisiaj działo z Jarosławem Hampelem, bo właściwie od początku nie prezentował się zbyt dobrze.
No Jarek, było trochę tam skakania, szczególnie w tym drugim łuku, trochę mniej na pierwszym, ale widać było ewidentnie, wybiło go z uderzenia i tutaj to nie był jego dzień, jeśli chodzi o, o, o tor, warunki najnormalniej, także po dwóch wyścigach już wiedziałem, że tam nie bardzo, nie bardzo, bo to nie kwestia sprzętowa, tylko najnormalniej gdzieś to nie był tor, który by mu dzisiaj odpowiadał, który mógłby pokazać chociaż połowę swoich możliwości.
Ciężko mówić o wielkim plusie, natomiast ten Rasmus Jensen drugi mecz z rzędu panu robi punkty, jakieś lekkie zadowolenie, że chociaż to z biegiem czasu przyszedł, przysz, przy, przy, przyszła lepsza dyspozycja?
No tak, pamiętajmy, że mamy jeszcze parę meczów, dalej jesteśmy w grze o top, top cztery, oczywiście jest to bardzo trudne zadanie, ale później jeszcze jest, są kolejne, kolejne spotkania. Chciałbym zdrowych, dobrych zawodników, czekamy na Przemka oczywiście, Pawlickiego, no i, no i tyle.